Siema widzowie, <laughs> mam dla was coś dosyć ciekawego. Co powiecie na to, żeby Kraków postanowił ponownie odbić Rzeczpospolitą? Na poziomie legendarnym, z agresywnością, byle jaką, może być nawet dwieście, bo to będzie harde. Wiem, że udało mi się to zrobić w Age of History trójce, więc w dwójce może być ciężko. Technologię mamy niezłą, przyrost populacji byłby spoko, czy nie? Wpływy, manie wojska byłoby max potrzebne, zniżone koszty tego. Dobra, co? Przyrost piątka, wpływy piątka, tutaj też piątka, no i przyrost dwójka. Podatki max i póki możemy, to inwestujemy, nie? Tak mniej więcej ok. I to będzie moja jedyna próba, ostatnia, bo próbowałem wiele, wiele razy, a zależy mi na tym, żeby to już nie trwało więcej, po prostu. Please, I don't want to more. Jedyny sojusznik, jakiego wybiorę teraz, to będzie ten. Tyle. Za dużo to też niezdrowo. Przyjazna relacja poprawiando. Za jakiś czas pasek trochę rozsunę, bo oczywiście potrzebujemy do tego, żeby nasze prowincje jeszcze bardziej wzrastały. Niedługo te relacje będą na tyle okej, że powinni zawrzeć z nami pozytywne możliwości. No i w końcu sojusz. Mamy. Więc jak już mamy sojusz, podatki mamy maksik, zmniejszmy towary, zmniejszmy badania do zera prawie. Zarabiamy tysiąc dwieście. To będzie jeszcze skakało, ale my zbierzemy przynajmniej sto koła i wypowiadamy wojnę jednemu z wrogów. Okej, oni tu walczą. Wymagają odpowiedzi. Um. Teraz pytanie, bo jak ja się zgodzę już teraz, to może być kłopot. Odmówię. Prawie te relacje jeszcze. Okay, oni tutaj się przebili ładnie. Teraz my moglibyśmy stworzyć wojsko i wypowiedzieć własną wojnę, wzywając ich. Aha. Jeszcze dam im chwilę czasu. Okej. Już pięć koła. Wypowiedz, wezwij. Okej. Idziemy. Odbiliśmy, podbiliśmy. Oni tu mogą zajmować, my tu stworzymy jeszcze jedną armię. Teraz tak, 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 tak i tak. Pyk, pyk, pyk i pyk. Teraz ten kawałek w dół zajmij, zajmij, podziel na pół, zajmij. No trochę wojska będą mieli na pewno. Przebij się, weź to zajmij. Mm, może zostać taki. My ci przyślemy troszkę wojska. O! O! Nieładnie, nieładnie tak. Ej, nieładnie tak. Tu mieliście tyle wojska, ja o tym nie wiedziałem nawet. Wycofuj się. Do tyłu, do tyłu. Dobra, tu się przebili, tu się przebili, tu się przełamali. Najsik, udało się. Teraz jak to zrobić? Ty, jak to zrobić? My nie mamy kasy na to, żeby utrzymywać takiego wojska. Badania zmniejsz jeszcze. Podatki byłyby git, gdyby coś dawały. Hmm, oni są szeroko rozstawieni. To jest kłopot, to jest kłopot. Odbili się, fajno, fajno. Ostrawa jest nasza. Tu mamy zajęte. I teraz kłopot, jak to dążyć dalej? Oni tu będą szli już zaraz. My raczej z Ostrawy wyjdziemy w tą stronę. Przegrupujemy. Ta armia niech stoi, cały czas czeka. Okej, więc teraz będziemy dzielili. Chcemy iść na Lwów na pewno. Dobra, tu główna armia była nasza, więc takie coś zrobimy. Oni się odbiją, tutaj się my przełamaliśmy, znaczy przełamali się przez nas. Tu się przełamaliśmy już, natomiast my. Okej, ładnie. Weź to zajmij, wy się wcofajcie w główną linię. Tu weź pięćset i tu wyślij kolegę. Podziel na pół, wyślij tak, podziel na pół, wyślij tak. A jak, a jak? Ty dojdź tutaj, będzie dobrze. Zajęte, przebili się. Wyłamałem się niestety.
Stolica musi być moja, od razu mówię. Aha, weź to podziel, tak żeby zająć całość. Przejdź do okolicy stolicy. Przełamałem się. Czy oni mnie przełamali? O, to jest pytanie. Stolica jest moja. Git. Ładno, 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 ładno. Weźcie tak, wyłamcie ich tutaj. Teraz tak, teraz tak. Robimy trzysta, tu pomogę. Tu trzysta połącz. I tutaj. Przełamałem, przełamałem. Mamy ten teren. Mój, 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 mój. Też mój. Okej, ładno, ładno, no nie, tu się już nie przełamiemy. Zabroń im, raczej obroń stolicę. Tędy nie przejdziemy. Weź tak, ty za to przejdź tędy i ty przejdziesz w tą stronę. Będziesz szedł tędy czy nie? A może iść tak. Odbili tą, odbili stolicę, natomiast my stolicę już przejmiemy na znowu. O, pięć koła wojska, to nie jest dobre. To nie jest dobre, ale tu też jest wojsko drugie. Moja armia w ogóle głupio robi, bo leci tam. Niedobrze, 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 niedobrze. Okej, ty idź w tą stronę w ogóle. Stolicę mają, odbili, zdołali. Przełamaliśmy szyki tutaj na szczęście. Więc teraz jak już mamy całą jedną linię, ujednoliconą można powiedzieć, będziemy chcieli ją utrzymać jak najszybciej. Okej. Okay. Dorobiłbym jeszcze trochę żołnierzy, bo oni mają, oni mają, oni będą teraz próbowali to odbić wszystko. Na szczęście tam, gdzie nasza armia stoi, mniej więcej będziemy jeszcze dali radę tę linię bronić. A nam więcej nie trzeba, naprawdę. Nam taka linia styknie całkowicie. Akurat będzie, tak jak trzeba. A może jeszcze się uda głębiej dojść? Przełamali się, środkiem przebili. No my gdzieniegdzie jeszcze będziemy próbowali to ratować, ale nie widzę szans wielkich na to. Okej. Weź tu podziel tą armię i wysadź ich. Przełamali, no, przełamali się. Kurczę. I oni ten dół będą odbijać teraz cały. I my mamy jedną ziemię co najwyżej. No niestety. Gdybym chciał zabrać coś od ciebie. Oni tam zajmują z lewej strony, więc jak my byśmy to utrzymali, to my możemy w sumie zabrać coś już. Bym powiedział nawet, że dam radę o takie coś wziąć, ale się nie zgadzają. Za dużo naraz terenów chciałem może. Ty, no, o tak też nie byłoby najgorzej, ale się nie zgodzą, no przebijają się cały czas. A ja nie mam takiej siły, żeby w ogóle teraz zrobić, no. Autentyko, nie mam siły. Mm. <laughs> Przejdź tu głębiej, tutaj idź, tu się przebij. Dobra, teraz tak, na pół i przejmuj to. Jak najwięcej, jak najwięcej przejąć. Okej. No gdzie ty idziesz? Czemu ty tam idziesz? Przejdź na Ternopil. Dawaj. Jest! Jest moje. Połącz tę armię. Koła. Tutaj. Puszcz kolejną armię. Jego. Przejmij to. No czemu moje odbijacie? Dziady jedne, no. Oni moje odbijają głównie. Weź, przejmuj to. Okej, teraz tak, dzielimy to. Chcemy odzyskać jak najwięcej terenu, który kiedyś mieliśmy. Duża część terenu jest teraz nasza. Musimy się cofnąć armiami. Tak jak myślałem, oni będą tu próbowali to odbijać. My się nie wszędzie przebijemy jeszcze. Budapeszt jest nasz, to też jest okej. No nie odbijaj nam terenów, proszę. Głąb kraju. Jeszcze tutaj. I jest. siedem osiem. Oni tam już zajmują. siedem osiem trzy. Tam. Głębiej. Dobra, my to zajmiemy w takim wypadku, ten kawałek. Podziel na pół. Mamy dziewięćdziesiąt osiem. Możemy teraz zabierać prowincję. Dobra, my chcemy w tą stronę na pewno iść. A, okej. Coś takiego bardziej. Jakbym to chciał wziąć? Takiego bardziej, no. Jeśli żądanie. Jest! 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 Większy Kraków! Jest! <laughs> Jezu, ile czasu mi to zajęło.
Weź na razie rozwiąż to armię. My potrzebujemy przychodu. Potrzebujemy, żeby te ziemie stały się naszymi narodowymi ziemiami. Oh. Królestwo Bawarii, wezwanie do wojny, dołącz. Oni tu przegrywają. No naprawdę do mnie przyszedł. Ja nie chcę. Nocha. Cio. Przebijmy się, albo się rozbijmy o nich. Też można. Czemu wy się bijecie? Ja chcę odpocząć. No i on do mnie oczywiście przyszedł. No nie, ja nie chcę. Daj mi spokój. No nie. Czemu do mnie? Ja nie chcę. <laughs> Nie zarabiam nic, odczep się. Weź, zażądaj spokoju. No nie ma mowy, zjeżdżaj. Nie dostaniesz nic, jestem sojusznikiem w tej wojnie. Nie jestem w ogóle z tobą nic, odczep się. Nie, odczep się, nic nie dostaniesz. Chryste panie, weź się odwal, nie dostaniesz nawet jednego terenu. Nie próbuj tu wbijać. Weź to odbij, odwal się. Żądania. Coś chcesz? Ja, ja to akceptuję, zobaczcie, nie pokazuje mi żadnych żądań. I on nic nie chciał, dobra. Okej, weź tą armię, weź ją rozłóż na razie, nie potrzebuję jej. Ja potrzebuję terenów, które będą mnie słuchały, a nie po to zapłaciłem tonę pieniędzy, żeby mnie teraz nie słuchały. Dałem dwadzieścia koła po to, żeby on mi to przejął i zdjął to asymilację, to jest głupie. Ech. dwieście koła zbierane, na razie więcej nie potrzebuję, mogę na spokojnie zmusić swój kraj do płacenia za rozwój, może troszkę mniej, żeby zarobić przynajmniej tam jakieś pięćset, coś takiego. O, wojska chwilowe też nie potrzebujemy, chwilowo, ale zbuduję obóz zaopatrzeniowy, bo mi się przyda. Zbrojownie też, no jest okej. Zainwestować w ekonomię, mógłbym, powie. Uuu, ładnie by to wygląda. Dwa koła w Krakowie, a spróbuję. Wzrost ekonomiczny. No proszę pana, ale ten Kraków teraz urósł. Uuu, mamy wszystko, co chcieliśmy w tej prowincji. Weź teraz tak, um, tworzyć Unię z tobą mógłbym, jakbyś chciał. Pakt obronny na pewno. Już Unię. Zgodził się. <laughs> Ach, przeszliśmy tak wiele. Nie spodziewałem się, że się zgodzi. Stało niewiele, żeby stworzyć Królestwo Polskie. Krakowska Unia z Prusakami zakończyła naszą odwieczną sytuację, krzywą sytuację. Popraw relacją. Um, z tobą nie muszę się już bić, popraw relacją. Turkish jest ok, popraw relacją. Was panów, to ja bym chciał wszystkich dać do jednej prowincji, żeby was zjednoczyć. W ogóle to, że mogłem stworzyć Unię z nimi, było dla mnie komiczne, ale się udało. Spacja mi w ogóle zaczęła sama działać. Co tu się dzieje? Aha, bo ja nie mam przejścia tędy, tak? No nie mam przejścia, no dobra. I co? Z kim ty jesteś w sojuszu? Wielkie Księstwo Oldenburg, okej. Powiedz wojnę. Zajmij to. Odbij tą prowincję. No chyba sobie jaja robisz ze mnie, że ty możesz tak w ogóle robić. Okej, wybij. I tyle. Ta prowincja zajęta. Hanower nie pozwala przejść. Wzrost ekonomiczny dajmy teraz. Maksik. No trochę tych prowincji podbiliśmy, ale to nie jest najważniejsze. Oldenburg nas nie przepuszczą tędy chyba, nie? Czy przepuszczą? Wielka Brytania ich wspiera. No chyba mnie nie przepuszczą w takim wypadku. Ja chcę tylko to, nie? A, mogę. I nie muszę się tym przejmować nawet. Imperium mnie kocha, ale nie rosyjskie. Sojusz z nimi byłby ok.
dwadzieścia ileś tutaj, nyk. Technologia zbadana. W ogóle chyba przejęliśmy technologię krakowską, nie? Tak, my przejęliśmy technologię krakowską. Ale ja te państwo wzmocniłem automatycznie. O, jeszcze, jeszcze mamy dużo wszystkiego, bo wydajemy w rozwój tego kraju. Poprawiam też relacje z wrogami, którzy mnie teraz nie poważają i nienawidzą, można uznać. Trochę tych rzeczy się ponaprawia. Mamy na pewno przejście moich głównych armii teraz do mojego kraju, ale to jeszcze nie jest koniec, ponieważ są państwa, które ja bym chciał dojeść, żeby ujednolicić ten teren po prostu. Chciałem dojeść, a nie dostać butem. No cóż, jak to mówią, no cóż, nie spodziewałem się, że mogą mieć takie wojsko, ale mieli. Proszę was, nie róbcie takich rzeczy. Ja muszę teraz wojska postawić trochę wokoło przez was. No i tak to zrobił, i tak to zrobił. I tak się przeniósł, i tak się przeniósł, no. Straszne. Nie wierzę. Muszę naprawdę wojska dobudowywać przez to. No dobra, no, ale zajmiemy was całych i tyle. Eldo. Oddaj teren, żegnamy cię. Skoro już mamy wojsko przy granicach, można powiedzieć, tego państwa, to ja bym się na nim skupił nawet. Francja mnie nie znosi, popraw te relacje z Francuzem dalej. Niska stabilność Frankfurtu, to nic, to nic, to się robi. Ten mnie też poważać zaczął, tylko Rosja powinna mnie nie lubić, ona mnie lubi, więc nie zaatakuje na razie. Okej, trzynaście koła wojska, tak to wygląda. Pakt obronny wygasł, przyrost ekonomiczny rośnie jak szalony pewnie. A jak, a jak, a jak, rośnie. To się ogarnia, więc nie ma co tym się przejmować. Skończyliśmy przyrost ekonomiczny, więc teraz tutaj państwo ma kogoś? Nie ma nikogo. Okej. Przełamanie! Albo nas przełamią. Połowa, połowa i połowa. Dalej nie dowierzam, że gość miał taką armię tutaj obok. Po prostu nie dowierzam, autentycznie. A weź tu wyślij prawie całą armię. Cosik musieliśmy tutaj wydać niestety, żeby zatrzymać ich. Okej, trójka może być. Teraz tak, piątką tutaj, tutaj, tu zablokuj możliwości. Czasami ta kamera sama przeskakuje byle gdzie. To mnie denerwuje tylko. Jestem pewny, że nią nie macham na boki, to jestem pewny. Okej, i Frankfurt padł. I te ziemie trafią teraz do nas. Trochę tego wojska mieli, to fakt. Trzeba było to przemielić. Wzrost populacyjny też jest spoko. Teraz was tutaj okrążymy. Dam możliwości sobie większe. Przejdę tak. Podziel to na pół. Muś te ziemie, żeby były nasze. Was też chciałem włączyć do siebie, a że jesteście mali, jeszcze nie macie zbytnio wojska, to dobudujecie, a my was w tym momencie unicestwimy. Dziękujemy, dołączcie do nas. Ujednolicamy te tereny. Jeszcze to państwo zostało, Saksonia, a potem... Potem będziemy szli w Rosję. I tak oto przywrócimy Królestwo Polskie. Oczywiście Konfederacja Krakowsko-Pruska jest śmieszna. Nie wierzę, że takie coś mogłoby mieć miejsce kiedykolwiek, ale dali się na to, przyznajmy sobie szczerze, dali się. To nie tak, że ja ich sam zmusiłem do tego, sami się do tego przyznali, że chcą. Ja się zgodziłem. Potrzebujemy przychodu, więc zmniejszamy te inwestycje i towary i badania i zarabiamy tonę pieniędzy. Zbierzmy przynajmniej z dwieście koła, żeby to było w portfelu. Okej. Płaćmy te prowincje, niech one mnie słuchają w końcu.
Tu jeszcze nie mam wojska. Tu w ogóle mam mało wojska, tu mam mało, tu mam mało, tu mam mało i tu mam mało. Też było mało. No Saksonia, no. Mam nadzieję, że nie zrobisz rabanu niego. Dobra, jako tako. Głąb i na stolicę też dużo trzeba dać. Powiedzcie mi, zrobicie raban? Ech, przejął to, no przejął to, no przejął to, no. To za człeniu. Okej, padli i ostatnia jest tutaj. Padli. Saksonia zrobiła słabiej ruchy, ale finalnie dla mnie to jest i tak git, bo w końcu odzyskałem tereny środka. Gram to chyba z piętnasty raz, więc to, że mi się teraz udało, jestem wielce zaskoczony. Kraków, Królestwo Prus. <laughs> Zaproponować sojusz? Może nie. Pakt obronny. Jest okej. Zaproponuję też wasalizację mu. Nie zgadzają się, są za monarchistyczni bardzo. Okej, teraz wyruszamy tam, gdzie musimy, bo będziemy przynajmniej teraz stawiać tony wojsk, bo będziemy się bili z bardzo złą osobą, czyli z Rosją. Dania mnie zaatakowała. Czemu? Po co? Na co? Kiedy? Gdzie? Nie jestem pewny, ale mnie zaatakowała. Okej. Przy Rosji mamy wojska postawione, prawie całe. No to teraz zablokuję jeszcze porty, żeby nie mogli przepłynąć do mnie. Dania, w ogóle co to ma być? Księstwo Holsztynu się zgodziło nawet pomóc. Albo ja nawet popłynę do was, bo to i tak nie ma kompletnie sensu. I na Kopenhagu mógłbym wypłynąć, tylko muszę port dobudować. Okej, na Kopenhagę jedenaście tysięcy. A, wy tu mieliście wojska, ale nie używacie go w ogóle. Nie ma kłopotu, nie ma kłopotu. Ja sobie dobuduję większą armię i po prostu was dojadę. Zwłaszcza, że i tak populację teraz rozwijam. Tutaj prowincje mi się robią, wszystkie po kolei. To akurat styknie. To co, na Kopenhagę trzydzieści koła. Akurat kółeczko robimy. No i pyk, moje. Trzeba dobudować wojsko i przesłać go troszkę. Tam, do nich, do kolegów. Tak jak myślałem, mapa lata jak szalona, ale to nic. osiem ka już stoi tutaj, nic mi nie zrobią. Stany mnie nie poważają. Wiecie co? Ja od was chcę tylko tą jedną wyspę i żegnamy się, co nie? Dalej nie chcecie? Powaga? Dobra, dobra, nie ma kłopotu. Teraz tak, podziałka na kilka i lecimy. Okej, akurat to przejęli, my to odbiliśmy. Akurat odbili. Gdzie ty idziesz? Cofnij ten rozkaz. Dobra, jeszcze gdzie ty idziesz też. Udało się, Dania padła. No, niestety jego sojusznik ma więcej wojska tam. Nie chcę dobudowywać, chcę tylko jedną prowincję i żegnamy się. Wyspa. W porządku. Wracamy do planów pierwotnych, których e, mieliśmy do ogarnięcia bardzo kluczowe państwo, zwane... O, dostęp wojskowy? Zgadzam się. Już pewnie nie chcesz, nie? Niedaleko jest do tego. Popraw te relacje. Okej, można powiedzieć, że wojska mamy. Niedobudowane jeszcze, ale mamy. Dodajmy jeszcze po dwa koła. Niech każda przynajmniej ma po cztery. Okej, cztery. Tutaj też musi być przynajmniej cztery. A że stać mnie jeszcze dobudować było, no to jeszcze mnie stać. Okej, sześć koła. siedem koła. Prawie same dziesiątki. Dobra, same dziesiątki, więcej mi się czekać na to nie chce. Wzywam Imperium Osmańskie do tej wojny. I co? Wchodzimy w głąb kraju. Najważniejsze chyba z czynności moich. Okay, wejdźmy w głąb, ty wejdziesz, ty wejdziesz, ty wejdziesz. Ciebie raz podzielę na pół, ale to nie ma znaczenia. Przejdziesz tutaj, ty wejdziesz tutaj, ty wejdziesz tutaj, ty wejdziesz tutaj. Ty wejdź na Kowel, ty wejdziesz na pół, ty wejdziesz, można powiedzieć, też na pół. Oczywiście zero chyba wojska mieli przy mnie, na granicach.
No, jak widać, mieli zero. Do linii. Gonimy do linii. Okay. Prawie cała linia jest gotowa. Tutaj na dół jeszcze potrzebujemy wojska. Tutaj do przodu. Tu potrzebujemy wojska. Tu potrzebujemy wojska. Okej. Ładnie to wyglądać zaczyna. Przesuniemy się lekko do przodu, można uznać. Doszliśmy do Kijowa nawet. Doszliśmy nawet do Kijowa. Wania chyba nie takie były plany. O, weź to zakończ wojnę. Zakończyłem, nie wiem, w ogóle zaatakowała mnie, zaatakowała mnie Austria sama z siebie. O co, na co? Nie wiem, nie wnikam. Zaczęła się i dopiero się skończyła ta wojna. No dobra, jak była, to była, tak? Nie obchodzi nas to zbytnio. I tak idziemy wzdłuż, tylko możemy. Mhm. Rosyjska armia zaczęła się tu pojawiać. Na pecha dla nich e, małe ilości, które są niesłychanie duże. A przez ten czas jeszcze, jak tam się jednoczyliśmy i tworzyliśmy armię, to mogę powiedzieć tyle, że te armie są okropnie duże. Wręcz okropnie. Ryga zostaje przełamana. Tutaj w ogóle udaje nam się przełamać większość portów, które posiadali. Morze Czarne jest powoli w rękach Imperium Osmańskiego. Dzięki nam Imperium Osmańskie w ogóle zaczęło odbijać te tereny. To też robi swoje. Moskwa padła prawie? Nie, Smoleńsk. Moskwa padła wcześniej. Przez dynastię Qing. Chińczycy w ogóle przyszli tutaj. Okay. Ta armia przejdzie sobie tam. Wyjdziecie w głąb. Was podzielę na pół, bo to nie ma sensu w takim wypadku. Takie armie są za duże dla nich. Trochę rozsunę. Możecie iść cali tutaj. Dobra. Wasze trzy armie puszczę w dół po prostu. Puścić was w dół, ale dobra, nie puszczę wszystkich w dół. Was przez morze nawet mógłbym przesłać, czy nie? Inflanty częściowo są w naszych rękach. Częściowo. Wielka Matusza Rosja sobie nie radzi. Brasow, czyli to miasto padnie zaraz. Przejdźmy jeszcze głębiej. Kiedy możemy, to będziemy to robili. Stykniemy się z Chińczykami teraz. Ta armia mogłaby przejść na front, też by było ok. Na pół, a pójdzie w górę, a pójdzie w głąb. Głąb, dalej. Wielki Nowogród będzie właśnie zajęty, Ryżew. Te armie po prostu będą przy froncie, bo to nie ma sensu, żeby one głębiej wchodziły. O, Rosjanie przyszli w końcu odbijać linię frontową. Trochę mają pecha Rosjanie, szczerze powiedziawszy, bo my wcale się nie zatrzymujemy. My wcale się nie zatrzymujemy. Jak widać, Chińczycy też się nie zatrzymują, bo oni też tutaj, w ogóle moja armia się cofnęła w tył, nie wiem dlaczego. Okej. Idzie, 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 idzie. Tutaj moi już nie muszą iść. Mogą się wycofać tutaj, do frontu. Ja potrzebuję stworzyć Królestwo Polskie. Aha, te tereny. I bliska granica w zasadzie. Cała bliska granica. Mariupol właśnie pada. Tallinn jest nasz. Główne ziemie, które chciałem zająć, są, można powiedzieć, nasze. Pawolsk jeszcze nie, tu granica jest z Chińczykami, tutaj nie, obchodzi mnie to, pewnie przepłyniemy. Spodziewałem się, że Rosjanie mogą poodbijać część terytoriów i zrobili to. Na szczęście dali nam tym samym trochę więcej zająć. I padło. Co jest też rosyjskie? To jest też rosyjskie. No to to, na Marię Hany jeszcze popłyniemy. Padło. Coś więcej mają Rosjanie, czy nie? Tu mają. Ale tutaj oni chyba przegrają, czy nie? O, Imperium Rosyjskie tu się odbiła? Zaczyna? Nie. Ty, odbiło się częściowo Imperium Rosyjskie. A, to dobra, to my oczywiście głębiej. Trzeba korzystać, póki dają. Chińskie armie, Jezus, jakie wielkie armie!
Chińczycy, co wy robicie? Armia rosyjska już powoli, powoli została rozgromiona. O, hmm, tłumaczy mi, co on robi? Jakieś rozmowy pokojowe, ale mimo wszystko przy granicy stawiamy wojsko. Nie zgodził się, czy się zgodził? Zgodził się, nie wnikam. siedemdziesiąt sześć, czyli tak. Zabieramy na pewno po całej jednej długiej linii. To, co my chcemy zabrać od niego, jest duże. Do Wilna chcemy dojść na pewno. Takiego chcemy zabrać? Zaoferuj. O! Dali nam. No i teraz Królestwo Polskie stwórz. Pym, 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 pum, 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 pum. Wewnętrznie przejąłem władzę. To jest przejęcie wewnętrzne władzy. Wow. Udało mi się przywrócić do istnienia bardzo istotny kraj. A nawet zmuszę ich do tego, żeby mnie polubili. <laughs> No nie, kolego, nie, nie. Cesarstwo Austrii ma napisy we mnie. Udało mi się poprawić napisy w końcu. Królestwo Polskie jest mega, mega wielkie i potężne. O, pół miliona ekonomii. Belgia się powiększyła. Wielka Brytania mnie nie lubi, ale ja nic wielkiego nie zrobiłem w sumie. Twórz Rzeczpospolitą Obojga Narodów. <laughs> Twórz Międzymorze. No co? Co mogę powiedzieć? Widzowie, jeżeli chcecie, żebym stworzył Rzeczpospolite Obojga Narodów tutaj, małym Krakowem, to ja nie mam z tym kłopotu. Mały Kraków może odbić to. Wystarczy sto łapek. sto łapek jest good. Więc dzięki za obejrzenie i zapraszam do kolejnego filmu już niebawem. Trzymajcie się, cześć i czołem!